Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Europa Universalis 4. W ostatnim odcinku wypowiedzieliśmy wojnę Austrii imperialistycznej, już nie tak bardzo imperialistycznej, bo jest mała i upada, a my w tym upadku jej pomożemy. Pomożemy? Tak, pomożemy. I nawet pomoże, bo jest wasalem, czy tam Unii Personalnej z Czechami, które oczywiście uczestniczą razem z nami na wojnie. Tak, to wszystko w tym odcinku. Czy zdobędziemy Wiedeń, czy zdobędziemy, czy nasze granice się przesuną bardziej na zachód, czy staniemy się w końcu zwesternizujemy się i pytanie odwieczne, czy użyć punktów do zdobycia kolejnego poziomu administracji. Myślę, że na razie niech są. Będą mi się trochę przelewać, czy już się kończy, już tutaj będą dobiegać do końca, czy tam będą, po prostu będzie brakowało mi miejsca na kolejne, na kumulowanie moich punktów, to po prostu je wydam. Tak, wojna się toczy się, to już trochę bardziej globalna wojna, aczkolwiek też nie taka globalna, bo mamy drastyczną przewagę pod względem wszystkiego, pod względem liczby państw, pod względem potęgi militarnej, bo zorientowałem się, że Francja jest bardzo nam przyjazna, więc trzeba było to wykorzystać do unicestwienia Austrii. Austria, tak, skończyła się obleganie trzech prowincji, idziemy dalej, mkniemy niczym strzała. Tak jest, nasza granica na pewno się przesunie, to już jest więcej niż pewne. No może jeszcze nie więcej niż pewne, ale myślę, że nie będą w stanie oprzeć się naszej siłę, potędze naszej armii. Po prostu ugną się pod naszym jarzmem. I tak, otóż, tak jak Niemcy germanizowały Polskę, naprawdę my będziemy spalszczać Austrię. Spalszczać, nie wiem, czy tak się powinno nazwać, bo nie nazwiemy to polonizacją, bo trochę też źle brzmi, ale zwał jak zwał. A jeszcze sprawdźmy, jak to wpłynie nienawidzenie. Właśnie, nasze państwo nas znienawidzą. Bardzo nas nienawidzą i stworzą przeciwko nam koalicję. Tak, będzie prawdopodobnie jedna z większych koalicji. Tak więc, gdzie idziemy dalej? Państwo kościelne. Jak nas państwo kościelne postrzega? 70, więc nie będziemy jeszcze raz wysyłać tam Krym chce przemarszu przez nasze ziemię. Krym jak z kim walczy? Z Osmanami i z Irakiem. To nie wróży nic dobrego. Nasza imperialistyczna Turcja, może nie nasza, ale... O wow, co tu się dzieje? Litwa, Pomorze, Czechy, Bośnia, Austria plus 20. Czy wspaniałe wiadomości spowiedź nasze książki w świat, państwo kościelne? Palimy te książki. Nie będziemy się nawracać na inną wiarę, więc je spalimy. Nie będzie nam wiara protestancka pluła w twarz. Nie damy stworzyć innego odłamu kościelnego. Mało tego, Czesi nie nawrócili się na protestantyzm. Co jest dziwne. Zawsze w jednym z ośrodków religijnych protestanckich no ale leżał w Czechach, drugi w Anglii, trzeci na Półwyspie Skandynawskim. Tym razem dwa są na Półwyspie Skandynawskim. Trzeci jest na Wyspach Brytyjskich. Tak, dokładnie na Wyspach Brytyjskich. Zabrakło mi po prostu jednego słowa. Z kim mamy wojnę? Muszę sobie co jakiś czas przypominać, bo się pogubię. Nie wiem, kiedy ja z kim mam wojnę, to nie będę wiedział, z kim podpisywać pokój. Czy Aragonia pozwoli? Jeszcze się nie zgodzi. Czemu się Aragonia nie zgodzi? Bo nie mamy fortu. Ale Kastylia za to sobie urośnie. Jak długo jeszcze będzie Kastylia? Kastylia ma jeszcze wojnę z Portugalią. Portugalia tylko z Kastylią. Jak to jest? No, Florencja. Florencja myślę, że nie powstrzyma jarzma Kastylii. Nie Austrii, tylko Kastylii. Do pizzy pójdziemy. Będzie z nimi wojsko. Pójdziemy? Nie pójdziemy do pizzy. Niestety. Życie. Życie, życie, życie. Tak, może nawet i ten sojusz z Francją sobie zostawię. Nie będę jakoś oczywiście super zajebistym sojusznikiem, bo nie będę wysyłał moich ludzi na rzeź do Francji, ale za to Francja niech przysyła swoich żołnierzy do mnie na rzeź. Może mogło się przydać ze względu na to, że no, może wezmę trochę więcej niż będę chciał, niż powinienem i po prostu wezmę jednak te trzy prowincje, mimo że pół świata się zbuntuje przeciwko mnie. A nawet nie pół świata, tylko 9 państw. A 9 państw to po prostu państwa malutkie niemieckie. 9 państw niemieckich kontra raz, dwa, trzy, cztery, 5 państw takich potężniejszych. Raz, dwa, trzy, no około 5. Bo tam jeszcze oczywiście mam dwóch małych wasali. W sumie 4 duże państwa plus małe wasialątka.
Myślę, że razem damy radę poskromić każdego wroga. Z kim dalej? Później tu jest Austria, tu oblegamy... Tu nikogo nie oblegamy. Saksonia została zostawiona sama sobie. Będziemy musieli tam wysłać swoich żołnierzy. Cześć, zróbcie coś z tym, bo chcę zabrać hajsy od Saksonii. Chyba nie pozwolicie. Dobra, was jesteście wasalem Austrii. Dupą, nie wasalem. Idziemy do Saksonii. Dałbym wam jako dowódcy króla, ale że to niemożliwe ze względu na to, że nasz król i tak jest debilem, ale nasz następca ma raptem 4 lata, a nie pozwolę na kolejne 11 lat nędznego bicia w bezkrólewiu, bo państwo bez władcy to nie państwo. Mantua, prośba o pokój, tak, zgodzicie się, zabierzemy wam hajs. Coś jeszcze mogę wam zabrać? No i traktaty? Nie. Nie będę wam zabierał. Dobra, bierzemy hajsy i starczy. I spadamy. Dobijmy. Dobij! Dobij! Dalej. To będzie następny. Aragonia. Myślę, że Aragonia powinna się niedługo zgodzić. No niedługo to trochę za mocno powiedziane. A, moi tam sobie zajął radę beze mnie. Nie będę się tam wtrącał, ale za to tu się już wtrącę. Nie będę pozwalał na tracenie wojsk litewskich, które niedługo też przejmę. Niedługo, no nie tak niedługo, ale przejmę. Kiedy się przejmę? 475 punktów mnie to uczyni. Ile bym musiał mieć jeszcze? Ua, wpływ agresywnej ekspansji to nie tu. Bym musiał mieć chyba ideę administracyjną, żeby mi koszt tworzenia prowincji... Żeby koszt tworzenia prowincji był niższy. Chłopi się zbuntowali. Zbuntowała się Raguza. Jak mogła się Raguza zbuntować na moich terenach? Bezczelność. Po prostu bezczelność. Idziemy najpierw zdławić chłopów, bo nie możemy utracić Wiednia na rzecz chłopów. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jak stracimy Wiedeń na rzecz chłopów, ktoś inny przyjdzie i zajmie nam ten Wiedeń. A jak zajmą nam ten Wiedeń, to nasza wojna pójdzie w pizdu. Czego oczywiście nie chcemy, bo nie po to walczymy, żeby teraz nic sobie nie zabrać. A zabierzemy naprawdę niewiele, bo raptem 3 prowincje. Co to są 3 prowincje na takie potężne państwo? Sami wiecie, że nic. Florencja upadła. Idziemy dalej. Rżniem ich wojska, zerżniem. Zaciukamy, zabijemy, zamordujemy. Nie pozostanie po nich ślad. Aczkolwiek z Florencją możemy podpisać pokój. Wrócimy, wasal Polski, nie, nie, no traktaty. Nie państwa. Możemy przy okazji uwolnić państwo.
Sienę i będzie tak. Może to spowodować, że nasze państwo wojska zostaną wygnane? Są nasze wojska wygnane. Mało tego, musimy prosić o przemarsz w dyplomaty. Te wojska muszą wrócić aż do Polski. Te wojska muszą iść stłowić separatystów. Bunty, bunty, bunty. Mamy już 1100 hajsów podczas tej wojny. Jest to bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo. Prośba na przemarsz. Dostaliśmy. Wyrażają zgodę. Idziemy dalej na Aragonię. Podbić Aragonię. Mamy o dwa stosunki dyplomatyczne za dużo. Ale jeszcze na razie nasza siła rośnie. Nie oddamy Czechom żadnej prowincji. Francji też nie oddamy. Niech sobie sami podbiją. Na pewno w tej wojnie nic nie dostaną. Tak samo o trzygwiazdkowy generał. Auć, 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 auć. Nie idziecie na dół. Florencji. Utraciliśmy roszczenia do prowincji Bośnia. Wykryliśmy agenta. Bla, bla, bla. Dowódca umarł. Siła misjonarzy, koszt technologii. Pip, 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 pip. Koszt technologii. Spadek stabilności. No nie w tym momencie, nie w tak kluczowym momencie. Nie możecie po prostu w tak kluczowym momencie zabrać nam tego. No, a wojska Aragonii wbiły się w wojska polskie. Mają trzygwiazdkowego generała, my mamy za to plusy, przez to, że nie mają my minusów za przeprawę. Oni już też je stracili, jak to możliwe. Chwilowo mieli. A przegramy tę bitwę? Przegramy? Wygramy? Przegramy? Czy wygramy? Wygraliśmy wielką bitwę, wielka niewielka, ale bardzo trudna, ze względów na to, że nie mamy dowódcy. I ten dowódca jest beznadziejny. Weźmiemy sobie innego dowódcę. Prośba o pokoju od Aragonia, tak? Przystaniemy, ale na moich warunkach. Zrobiłem, mam po prostu więcej hajsu. A jak nie będziecie chcieli oddać? O! Takie buty. Choć tylko 28 hajsów. Więc poczekamy na jeszcze jedną propozycję Aragonii. Myślałem, że macie więcej pieniędzy, a po czym okazało się, że nie macie więcej pieniędzy. Saksonia. Hajsy oddajecie. Traktaty. Możecie utworzyć ewentualnie małe państwo. A niech będzie tu. Albo nie, nie tworzymy małych państw, bo imperialistyczne Czechy będą chciały je podbić. A niestety nie, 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 nie. Nie. I tyle. Aragonio, Aragonio, cześć, zaproponujcie mi pokój, no weźcie się. Bo co? Bo to czas toczy sojusznik na wojnie, państwo Aragonia kontroluje stolicę.
Gdzie macie Aragonię? Gdzie Aragonia ma stolicę? Nie zgadnę. Na wyspach? Nie. Na Bucie? Macie stolicę na Bucie? Państwo hiszpańskie ma stolicę na Bucie? Jak? Jak? Po prostu, jak to możliwe? Aragonia, czy naprawdę tak nisko upadłaś? Hajsy. Macie hajsy. Tylko się ukrywaliście. O wy niedobre dziady. Czy to ta prowincja należy do kogo? Przepraszam bardzo, do kogo należy ta prowincja? Do Augsburga. Augsburg jest... Kim wy jesteście? Nikim. Jesteście wasalem? Straciliście prawo do bycia wasalem? Kiedy to się stało? Austria straciła Tyrol. Austria bez Tyrola nie będzie istniała. Dlaczego? A to dlatego, że po prostu mają tam kopalnię złota. A jak może istnieć Austria bez kopalni złota, na którym opiera całą swoją potęgę i siłę i wszystko inne? I mamy lepszego generała. Tego drugiego trzeba wykopać. To będzie okazja. Gdzie moje wojska? To są moje wojska, moje wojska te wrócą. Daj dowódcy. Wykopiemy go. Nie będziemy marnować punktów militarnych. Myślę, że po tej bitwie będą zmuszeni do podpisania pokoju, aczkolwiek przegrywamy tą bitwę. Nie, przegrywamy? Nie, nie przegrywamy. Już się przestraszyłem, że przegrywamy bitwę z Aragonią. Ale tak też nie jest. O, bym prawie podpisał osobny pokój z... Nie podpisał właśnie osobnego pokoju, a my chcemy w osobny pokój. Tak, chcemy. Nie, to mi się klikło. Dobra, niech stracę. Moja strata. Weźmiemy tylko 138 hajsów. Tylko. Bo mogliście mi zapłacić więcej. Jeszcze od was weźmiemy hajsy. Macie dużo hajsów? O, nie macie hajsów. Jesteście pod okupacją Augsburga. Dobra, podpisujemy to. 500 punktów. 500 punktów w plecy. No. Co ja na to poradzę? Uwolniłem państwa jakieś? Nie, nie uwalniamy. Nasza granica pięknie będzie wyglądać. No nie wygląda pięknie, ale przynajmniej mamy Wiedeń. Wiedeń, najważniejsza prowincja świata należy do Polski. Wyobrażaliście sobie kiedyś Polskę, która ma Wiedeń? I to się udało.
Byłbym naprawdę dobrym władcą. Buzał. Co to jest Buzał? Buzał. Nie nawrócicie się na moją jedyną i słuszną wiarę, jaką jest katolicyzm, więc kijki wam w oko. Idea religijna. Co daje religijna? Siła misjonarzy, ręczny bla bla, tolerancję daje. I misjonarza. I stara casus belli przeciwko poganom. I różne takie. Bunty. Następny bunt wybuchnie w Serbii. Później w Wołoszczyźnie, na Węgrzech chłopi wybuchną, what the hell, plus 5, wyczerpanie wojny i przerost daje razem nam 5. Legitymizacja plus pół i jedność religijna plus 0,3. Nie. Mówię wam nie. Stabilizuję moje państwo pomału. Czy jeszcze jeden punkcik? Nie, szkoda mi trochę punktów administracyjnych, bo musimy oczywiście uzbierać się. Austria stała się mała. Nic nieznacząca. Bez armii, bez Tyrolu, bez pieniędzy. Po prostu są nikim. Koalicja przeciwko mnie jest również nikim, bo nie powstanie ze względu na to, że Austria nie przyłączy się do koalicji przeciwko mnie, bo nie da rady. Bo jest między nami rozejm, a jest, że jest... O, nasze wojska nie chcą wrócić. A to jest problem. Wy tu dacie radę, a tu nie dacie rady. I co teraz? Tędy wrócicie? Tędy tak, tędy, tędy ewentualnie. Nie? Dopiero aż tu? Tędy, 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 tędy. To może być problem. Prośba o zgodę na przemarsz. Musimy pomyśleć, jak nasze wojska mają wrócić do domu. To są bardzo daleko od mojego domu. Normalnie zostałyby wygnane, ale że stały w sobie grzecznie. Oni wygnali ich. Pójdziemy sobie tędy. Tędy nie pójdziemy. Musimy jeszcze prosić Brandenburgię o przemarsz. Stawiłem przez przypadek Francji dyplomatę. Drugiego dyplomata stawiłem w Wołoszczyźnie. To mnie trochę zaboli, ze względu na to, że będę to strasznie dużo będzie punktów z ziemi dyplomatycznych. Niech ta armia już lepiej idą obok siebie. Trochę poginą, ale niech wrócą. Już mają gdzieś mi tam po drodze umrzeć. Tędy nie pójdziemy. Tędy pójdziemy ewentualnie. Jest pod żadnym państwem. Czy dać mi prawo do przemarszu? Dać, a Polakom to nie da? Da mi. To już jest z górki. Jak traficie do Czech, to już możecie dalej. To później zaczniemy zrywać. Jeszcze coś?
Jeszcze przemarsz od Francji. Wrócicie do domu? Tak, wrócicie, no. Teraz byle do Czech. I pomału będziemy za waszymi plecami zrywać te przemarsze. Bo mnie po prostu zje. Są. Anuluj, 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 anuluj. A wam możemy zostawić, wam, a tu anulujemy. Nie możemy anulować, bo nasza armia wraca. 5 na 4, czyli myślę, że już jest dobrze. Francja, Czechy, Litwa, bo już jest tam Bośnia. Czy jest dobrze? Bośnia, anektujemy cię. Nie ma, że boli, nie ma, że nie chcecie, anektujemy. Dałem klik na ile rośnie? 2. Bo reputacja jest chujowa. A jak nasz limit wojska wygląda? Urósł o 6000. Myślę, że nasza armia... No każdej armii potrafi po 2000 armat. No tak myślę sobie, to będzie dobry pomysł. I każdej armii trafiło po 2000 armat. Aczkolwiek do was tu coś 9, 3, 7. 4 do waszej potrafiło po 2000 armat. Do was trafi może 2000 piechoty. Albo 1000 tego, 1000 tego. Ale najlepiej to piechoty. Będzie niepewnie. Piechota nas nigdy nie zawiodła. Piechota to podstawowa część armii. Ludność jest wyczerpana wojną. Ile mamy? Ta. 600. Dowolnie legitymizację. Legitymizacja na poziomie 100. Czyli byłoby około 50 lat. Nie całe, ale liczmy około 50 lat. W sumie to więcej niż 50, bo mam 38, myślę, że 50. To aż jeszcze się zastanawiam nad rodzajem misji, który wezmę. Gdzie myślimy tu. Ale to, co się będzie działo dalej, już chyba będzie w następnym odcinku. Jaki mamy czas? Nie pamiętam dokładnie, o której zacząłem nagrywać, więc jeszcze posiedzę z wami 5 minutek i po prostu ten odcinek dobiegnie końca. Bo pamiętajcie, zbyt długie odcinki to nudne odcinki, a i tak nie wszystkie odcinki mogą być ciekawe. Dobre wieści. Jak dobre wieści, to dobre wieści. Dobra wieść nie jest zła. Austria. Austria się zbuntuje. To poważnie się zbuntuje. Nasze bunty już spadają. Przerost też spadnie. Więc do stłumienia zostanie Buzau. I zostanie później dopiero Austria. Tyria. Chorwacja. Co to jest? Co wy chcecie ode mnie?
Grodziec. Grodziec. Jakieś państwo o nazwie Styria. Co to jest w ogóle Styria? W 94 roku przestaniecie mieć prawa do tego. Więc myślę, że przez tyle lat was powstrzymam. Misja. Misję na razie chyba jednak nie wezmę. Jak tam u mnie? Dobra, wydałem punkty. I tak nie lubię gromadzić punktów papieskich. Zawsze je wydaję na bieżąco. Upadek Austrii jest taki piękny. To wygląda tak pięknie, tak przecudownie, gdy Austria z takiego dużego, potężnego państwa staje się niczym. To jest po prostu więcej niż piękne. To jest po prostu taka wisienka na torcie podczas naszych podbojów. A nasze podboje będą się pomału kończyć, bo nie będziemy już nawet co podbijać. Kolejna wojna to będzie wojna z Turcją. Być może i tak. Ponieważ Czesi mają sojusz z Brunszwikiem, Norymbergiem, państwem kościelnym, Frankfurtem. Tu do tego dojdzie oczywiście cesarz, którym jest Oldenburg. Po stronie Oldenburga Saksonia. To Czechom by zadałoby się zabrać te cztery prowincje, po to, żeby wyrównać granice. Ale myślę, najpierw ruszymy na okupację wschodu. Przydałoby się przed przejęciem Litwy zabrać trochę prowincji Krymowi. Ale byśmy musieli sfabrykować wam roszczenia. Możemy sfabrykować roszczenia do Krymu. Krymie. To jest też wasz upadek. Nie wiem, czy jeszcze o tym wiecie. Nie będę wam zabierał prowincji, nie broń Boże. Zabiorę prowincję, zabierze wam Litwa. A to co, jak ona sobie z tym poradzi, to już mnie nie obchodzi. Krymie. Jesteś duży. Czy ty wpierdzieliłeś Riazań? Nie, Riazań wpierdzieliła Rosja. O nie. Tak być nie będzie. Rosja rośnie ze strony chińskiej. Tak być nie może. Tak być nie może. Nasz komendant umarł. Modyfikator utrzymania armii. Co wam wziąć? Utrzymanie armii nie kosztuje nas aż tak dużo. Nie mam pieniędzy na wszystko, bierzemy tego. Morale zawsze spoko. Mariaż z Francją też jest spoko. Poprawianie relacji z Czechami to już jest raczej bez sensu. Jesteśmy trochę docofani, nie powiem, że nie. Ale myślę, że do takiego pięknego państwa było warto. Pamiętajcie, Wiedeń. Wiedeń to podstawa. Później będziemy mieli tak tanie technologie, że was będzie to gówno obchodzić, ile Ile byliście lat zacofani, ale nadrobicie to. Gwarantuję wam. 10% każdej technologii to jest bardzo dużo pieniążków. Mało tego, nie wiem, czy nawet nie mam jeszcze jakichś obniżek ze względu na to, że jestem Polską. Czasem mamy. Większość innowacyjność. No minus 5% zawsze jest coś. Tam coś tam jest. Dyplomacja. Mamy rywali. Nie mamy rywali. Rywal Dania czy Czech. Dania. Jesteśmy na razie nie jesteśmy gotowi na wypowiedzenie wojny Danii. No sami jesteśmy już gotowi na wypowiedzenie wojny Danii, więc możemy też sfabrykować jeszcze, nie? Ale. Z kim macie sojusz? Krym anulowało zgodę na przemarsz. Ja tam. Dupie to mam. No, trzeba zobaczyć, czy mają dążenia niepodległości. Mają. Więc jeszcze może urośniecie, Litwini, kochani, o granicę z północy. Myślę, że Litwę trzeba trochę nakarmić. Zanim ją przejmę, nakarmię ją. Karmię ją ile wlezie. Ale to już w kolejnym odcinku, na który oczywiście również bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się podobało. Ten uszczerbek Austrii na skalę światową Wam się podobał. Po prostu to jest piękne. Wiedeń po stronie Polski jest piękny. Mam nadzieję, że równie pięknie będzie wyglądać Krym po stronie Polski. Ale oczywiście to już w następnym odcinku. Miejmy nadzieję, że spotkamy się razem. Na co oczywiście Was zapraszam. Trochę źle to sformułowałem, ale po prostu Was zapraszam na kolejny odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie mój kanał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!